Siema, ja jestem Tomi i wraz z moimi przyjaciółmi Alikuskiem, Spocuchem, Gromeku i Game for Fun zagraliśmy w odwróconego Manhunta. W każdej rundzie mam 5 minut na to, by umrzeć, a łowcy mają mnie przed tym powstrzymać. Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba i napiszcie w komentarzu, czy chcecie rewanż tej serii. Ja zachęcam was do zostawienia łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, więc przechodzimy do odcinka. Dobra, gotowi wszyscy?
Nie dajcie mu, żeby... Ty, bo on już próbuje uciec.
Nie.
Daj jeszcze Team SD.
Właśnie dałem.
Dobra.
<laughs> Kurwa, że sobie zużywa wędkę?
Dobra, <laughs> spierdalamy.
Czekaj, ja mam... Ty, bo on już ucieka!
Biegniemy!
<laughs> Nie wiedziałeś? O, o, o!
Nie, bo się odwróciłem, bo sobie rzeczy w eku przekładałem.
Górka! Górka! O, wioska jeszcze! Golem!
No nie, bo go od golema walnie!
No ty grubacie!
<laughs>
<laughs> Golem! Chodź! Tak. Dobra, szybka pierwsza runda. Dobra, wiesz co, Spocuch? To było na tyle z tego odcinka. Pierwsza runda. Nie! Co?
Gdzie on jest?
Nie! Nie! Nie!
Dawaj go.
Jak?
Zgniewałem go! Zgniewałem go!
Nice!
Nie! Jedno serduszko! Dobra, golem. Ty, co wodospad tam zrobił u góry?
Dobra, nice. Dobra, napieralaj tą spację.
Kurde. Nie wierzę w to. A jakby co, możecie mnie na przykład tymi kobłębami blokować, żebym nie
O to chodzi.
Weź go.
uciekł. Czy coś w tym stylu.
Kurde, drzewo się blokuje.
Jest tu gdzieś golem? Halo? Ej, golema w wiosce nie ma, no kurwa, kto ich broni? Kto ich broni? Ej, no, serio? Golema nie ma w wiosce!
Kurde, będziemy tak, kurde, obok dupy będziemy tak cały czas chodzić?
No.
Żeby żył 5 minut.
Czemu? O! Kurde!
Leczcie go.
Dawaj mu ktoś potkę.
Ta, ja zaraz ten. No ale nie blokuj mnie.
Nie no.
John.
Kurde.
Trafiłeś?
Nie. On ucieka.
Dobra, tamta górka tylko.
Łap go.
Nie możemy mu dać z wysokości skoczyć. Golema znaleźć. No, golema mam. Rej.
Nie. 3 minuty zostały.
O, za laga miałem.
O kurwa.
Nie.
Ty, ale my wejdziemy jakoś tam do góry, czy tak średnio?
Dostał potką, dostał potką, dostał potką.
Nie!
Wbijaj.
O kurwa, ja spadłem.
Nie, no my się męczymy z jakąś górą!
Ja...
Gdzie on jest?
Dobra, tak! To jest to!
Ej, bo on wejdzie zaraz, zginie.
Ja spadnę! Spadnę z niej! Tak! Tak!
No nie.
Jest!
Jeszcze przy tobie, Alan, jeszcze przy tobie.
Dobra. Dobra.
<laughs> Kurwa, na wędkę sobie wziął.
<laughs> Dobra.
Dobra już.
Kuraka sobie wziął na wędkę, jebany.
Ale próbuję <laughs>
No bo on ucieka.
<laughs>
porozmawiać się.
Aha, że już perła poszła?
Ten to już.
Jeszcze gąbki.
Musi boosta do niego.
Właśnie, wy się może... A jeszcze gąbki, ale dobra, tam z tymi gąbkami.
Kurwa.
Do niego.
Tylko on jakiś szybszy jest.
<laughs> No gruby to szybciej.
No bo trzymamy coś w ręku, no. On nic nie trzyma.
Dobra, tutaj jest moja cel. Nie! Nie, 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 nie!
Dobra, jest, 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 jest.
Tak!
Nie,
Nie!
Tak!
nie! No nie, sam się zablokowałem!
<laughs> Sam się... Jednego to w ogóle nie ma!
Jak on uciekł? Jak on uciekł?
Nie! Normalnie, wydostałem się przez te pajęczyny. Ja, zaraz noc będzie w ogóle. Będzie.
Ale nie ma, bo peacefula zrobiłeś.
No tak, ale noc.
Let's go.
Klimacik.
Kurwa.
No kurde!
Szybko. Nie! Wędkę mnie! Kurde, to mi pół ekranu zasłania! Nie!
No nie, bo wy go zaraz sami zrzucicie.
Dobra. Ja muszę na tą górkę jakoś wejść. Nie! Slowness! Nie!
Ja go pilnąłem, pilnąłem.
Nie! Slowness! Nie!
Dobra.
Nie!
No nie!
Tak!
Nie!
Jest, jeszcze nie rzucaj przypadkowych!
Ej, wy się sami oslownessowaliście, czy nie? Macie to spowolnienie?
Nie, ja nie, ja nie.
Ej, no, ja już nie mam gdzie tu zginąć tak praktycznie. Lawa pulka by się przydała.
Nie no, aż tak to.
Aż tak to.
Nie!
3 minuty!
Jeszcze?
No.
To dużo.
Nie. Wy jeszcze perły macie w ogóle? Ten.
Zostaw ten telefon! Nie odbieraj!
Dobra. Nie, no tam nie zginę. Nie ma bata. 2 minuty 50. 40.
Alan, ty jesteś go najbliżej.
Cave to... Nie no, w cave'ie nie wiem, czy ryzyko...
Wiem, próbuję go złapać.
Nie! Dobrze!
Nie, kurwa.
Tylko ja go w tej gierce złapałem, kurwa.
Nie, jeszcze game i...
Ja za...
Nie!
Mam!
Nie!
O!
Nie!
Nie, dobra, buduj!
Podaj!
Nie! Nie!
Szybko! Slowness, slowness mu rzucaj!
Tak! Tak!
No nie! Nie! Rzucaj mu slowness!
Ej, gąbek my nie mamy.
Gdzie on jest?
To nie mamy co zrobić, jak go woli.
Ale nie, ja nie utopię się, nie utopię się, spokojnie. Ja nie mogę się topić. Tak, uciekłem!
No! Sposób! Ja mam slowness. A nie, nie mam slownessa.
Minuta 50.
Goń go!
Wywaliło jednego, no to nieźle.
Nie!
Bo to nic nie widać praktycznie.
Tak!
Nie daj mu!
Dzięki, Alan. Nie!
Traf go! Szybko!
Szybko. Minuta 30.
Ja go blokuję.
Nie!
Nie wszedł na górę.
Nie! Tak!
Proszę.
Nie!
Healujcie go, bo ja nie mam potek już.
Nie!
Ja was zgubiłem, gdzie wy jesteście?
Skurde, ten mi krąży! Nie!
Są pod kąt.
Gdzie wy jesteście? Ja was zgubiłem, wchodząc na górę.
Nie wiem, ja ci nie... Dobra, jeszcze raz. Ostatni... Nie, jeszcze mam trochę czasu. Minuta.
On wchodzi na górę.
Kurde.
Łapcie go.
Nie!
Między nami go.
Nie, nie, nie!
Dobrze! Nie!
Cave nie, no nie, cave nie ma sensu chyba.
O, dobra, widzę was, widzę, widzę, widzę.
Dobra, skończył mi się slowness. Wreszcie. Po co ja wam to mówię w ogóle? By i tak byście zauważyli pewnie.
Pewnie z minuta mu została.
Nie, 30 sekund.
On wchodzi na górę, wchodzi na górę, wchodzi na górę, syska.
Tak! Tak!
Nie! Nie!
Tak!
Nie!
Tak! Koniec!
Nie!
Koniec!
Nie!
Koniec!
Zostaw!
Koniec!
Nie!
Koniec! Koniec! Nie! Jak? Dobra, cave!
Nie, dobra!
To jest... Nie, 13 sekund, cave! Szybki kanion albo lawa!
Jakieś 10 zostało, 10, 10, 10 sekund zostało.
Nie! Nie!
Tak!
Nie!
Jest!
Dobra! Druga runda.
Dobra.
Dobra, złapany!
GG.
Na.
Dobra. Ostatnia runda, teraz decydująca, gracie w trójkę, więc macie trochę trudniej. Ale no. 1-1 jest, no dobra. Tam co to? Dobra.
Dobra, ucieka, ucieka.
Oj, że ktoś już perłę dał?
Perły?
Czy nie? Najgorsze to jest, jak mnie... <gasps> O tak! To co jest przy...
O nie!
Totalnie nie.
Gorzej, najgorzej,
Bardzo źle.
Nie!
najgorzej, najgorzej, najgorzej.
Potknąłem się.
Nie!
Nie, jak ja na to wejdę, kurde, teraz. Nie!
Łapałem go trochę.
A!
Dobra.
Łapcie go tam.
Jest! Tak! Nie, ja na tą górkę nie mam szans wejść. Nie no, mam, ale kurde, to byście mnie szybciej złapali pewnie niż... Ale że kurde, tak perła, tryhardzie. Masz ścinę, kurde! Nie! Trzcina! Nie! Zostaw!
Tak!
Tak, łap go!
Zostaw!
Nie!
Nie!
Ach, dobra. Wypadł z tą ściną, bo jestem wolniejszy.
Kop go! Kop go!
Zostawcie mnie, ja tu muszę zginąć. Ale że tu już nie ma żadnych gór?
Dobrze, idealnie.
Nie. Nie. Dobra. <laughs> Ale co ja ci zrobiłem? Nie! Nie! O!
Dobrze, nie!
Gdzie jest kurwa trzecia osoba?
<laughs> Jest za wami, jest za wami. <laughs>
Nie, gdzie ty się kurwa zgubiłeś?
Zgubi się, kurde, w akcji. Dobra, tamta górka to jest to.
O jest, pa!
Byłem cały czas.
Znalazł.
Zostaw tą wędkę, bo mi... Nie!
Nie!
Nie! Nie!
Łap go.
Nie!
Dobra.
Nie!
Zabudowujmy go!
Nie!
Tak!
Nie! To nie może...
Wygrywamy to, panowie!
To nie może być koniec!
Tak!
To nie może być koniec! Nie!
Jest! Jest!
Nie!
Tak! Tak!
Nie.
Finish tego!
Ach, ale ile to się kurde nie...
Zakopcie go, zakopcie, jeszcze więcej, jeszcze więcej.
Nie, on będzie... Ej, weźcie mi to!
No nie, zostaw! Proszę!
Dobra, ja mu tam slownessa rzuciłem.
<laughs> No nie! To nie tak łatwo nie może się skończyć!
<laughs>
Nie! Dobra, ja to rozwalam, ja to
Jeszcze nie! Ja
Nie!
Nie zakopcie go, bo on się wydostaje stamtąd.
Nie! <laughs>
<laughs> Nie mogę też nie tam. O nie, ej, patrz co tu jest.
Tak. Nie!
Ja go zakopuję.
Ej, w ogóle tu obok była lawa, wiesz?
O nie.
Ja ją muszę... Zostaw mnie, game!
Ale nie, ja już ją zniszczyłem, tą lawę.
No i dobrze, i dobrze, i dobrze.
No ty debilu!
<laughs>
<laughs> Co on ci to robi?
Tak.
Wydostaje się znowu.
Nie no, co jest z wami?
Zamknij.
Co jest z wami nie tak?
Dawaj. Czekaj, czekaj, czekaj. O.
Ale że ile tego?
Dobra, healuję go tam jeszcze.
Uwaga, zabudowy, zabudowy.
Zostaw!
<laughs>
Nie no, ja tego nie zniszczę! Ja pierdzielę! Nie! To jest koniec, to jest koniec.
No to jest mega trudne do zniszczenia.
To jest koniec.
Ale nie blokuj, kurde, bądźmy to.
<laughs>
No, co za chłop!
<laughs>
Co on mi robi?
Ej, ja tu się rozejrzę, czegoś nie ma.
Nie no, zrobię ci coś kiedyś! No zostaw mnie! <laughs> Nie mogę, nie mogę! Chłop sobie, kurde, podchodzi mi pod celownik. Nie, nie! Boże, zostaw mnie, pro. Ty tam co na mnie patrzysz, kurde? No, ale... <laughs> Dobra, ja cię zabiję, jeszcze minuta mi została. Nie wierzę w to.
Nie dasz rady.
Nie, nie wierzę w to, nie wierzę.
Ale Gusek, weź wszystko ten, niszcz co niebezpieczne.
Tak, właśnie tutaj szukam.
Kaktusy niszcz.
No nie, no zostaw, daj mi chociaż wyjść, żeby coś się działo.
O właśnie.
Proszę.
Próbuję się wydostać, więc się dzieje.
No właśnie nie mogę cię zabić, kurwa, ja chcę ci... To jest najgorsze, że to nie ma jak zabić nawet, bo to cały czas regeneruje ci się życie.
O, tam widzę świecące. Tam jest lawa.
No dobra, to niszcz ten.
Zostaw!
Nie, co? Co tu jest takie? A no, tu...
Nie, no to jest koniec. Ty mi będziesz się po nocach śnił, kurde.
<laughs>
<laughs> Chłopie! Chłopie, zostaw, proszę! Zabij mnie tak, zabij! No, że ten jeszcze heala mi da, nie no!
Nie bij go tam.
<laughs> No i koniec.
Ej, w ogóle ty miałeś tutaj dwie pulki.
Koniec.
Dobra, nice. Dwie pulki tej były.
Dobra, to...
No, dwie pulki. A więc